W poprzednich wykładach poznaliśmy dokumenty związane z modułem zakupów w systemie Dynamics. W tej części opowiem o planowaniu zakupów. Opowiem o arkuszach zapotrzebowania, które są w systemie takim najmniej skomplikowanym narzędziem polityki planowania zapotrzebowania. Arkusze zapotrzebowania znajdziemy w widoku głównym użytkownika, arkusze zapotrzebowania, także w działach, zakupy, planowanie, arkusze zapotrzebowania. Oczywiście także za pomocą wyszukaj. Zaczniemy jednak od szablonów, ponieważ nadrzędnym szablonem jest szablon arkusza zapotrzebowania, gdzie mogę stworzyć dowolną ilość szablonów, a dany szablon mogę podzielić jeszcze dodatkowo na wiele instancji. Czyli możemy zrobić w ten sposób, że każdy nasz pracownik może mieć własny swój szablon i miejsce, w którym wykonuje planowanie. Wejdźmy do arkuszy zapotrzebowania. System pokaże mi i utworzy automatycznie dane dotyczące planowanych zamówień. Te wiersze tutaj dotyczą zapasu lub konta KG, mogę także wprowadzać ręcznie, czyli ręcznie wprowadzić zapotrzebowanie na konkretny towar, na konkretny surowiec i za pomocą tego narzędzia utworzyć automatycznie zamówienia zakupu. Natomiast ja tutaj pokażę automatyczne funkcje związane z planowaniem w systemie Dynamics. Dla tych celów stworzymy sobie nowy zapas, który nie będzie miał żadnej historii. Będzie łatwiej pokazać te wszystkie opcje, które mamy. Nazwiemy go 001 dodatkowo, żeby sortował nam się na samej górze listy. Będzie łatwiej go znaleźć. Zapas testowy. Ustalmy jednostkę miary. Grupy księgowe. Niech to będzie towar handlowy. Metoda wyceny FIFO. To w tym przypadku nie ma znaczenia. Dla nas najważniejsza jest zakładka uzupełnienie, gdzie jako metodę uzupełnienia używamy zakup. Możemy także określić numer dostawcy. Wprowadźmy datain jako dostawcę tego towaru i dodatkowo ustalimy numer zapasu według tego dostawcy.